Widzowie, czy pamiętacie, może na moim kanale była taka rywalizacja kolorów? To teraz trzymajcie się, bo zrobiłam coś lepszego. Wymyśliłam bitwę. Ogień kontra woda. Co zwycięży? Woda, czyli w innym stanie skupienia może lód, albo para wodna, albo ogień. Co jest większym żywiołem? Woda czy ogień? Co zwycięży w dzisiejszym odcinku? Tego się dowiemy. A wy, widzowie, jeśli wybieracie wodę, kliknijcie łapeczkę w górę, bo ona jest niebieska. A kto wybiera ogień, ten klika subika. Wbijam 400 tysięcy na tym kanale, to będzie jeszcze więcej takich odcinków. Robimy kolejną rywalizację. Kto się stęsknił za tymi bitwami, niech zostawia łapeczkę, subiki, wszystko i pisze komentarz, że tęskni. A my robimy kolejną bitwę. Mamy tutaj Zuzkę, która jest Team Woda. Mamy tutaj Justi, która też jest Team Woda, Asia oraz jest tutaj, czekajcie, bo Maja, o właśnie. Mamy też Marysię, Mary, Marley, Mary i inne dziewczyny. Kto zwycięży? Ja teraz muszę wybrać, w którym jestem teamie. Wow, ja chyba jestem Team Woda. Tak mi się wydaje. Nie wiem, który żywioł jest większy, lepszy i tak dalej. Wydaje mi się, że jestem Team Woda, więc ja teraz sobie wpiszę Ice. Zobaczymy sobie, jakie tutaj dojdą nam rzeczy. Słuchajcie, ja daję sobie jakiś lód na twarzy, może być nawet, co jest grane. I zobaczcie, mogę być taką królową. Jakie ja mam tutaj rzeczy! Ja zostaję królową dzisiaj! W ubrankach sobie wpiszę, słuchajcie, Ice i zobaczymy, co tutaj wyskoczy. Wiecie, ja chcę być taką królową. O, patrzcie na to, co ja mam tutaj ubrane! Jakie tu są rzeczy! Ja zostaję dzisiaj królową lodu. No normalnie nie wierzę w to. Zobaczcie, jaki ja mam strój. Ej, to jest genialne, genialne. Dobra, teraz tutaj szukamy sobie spodni i uwaga, mamy od kompletu. Ja cię nie mogę, to jest chyba od kompletu. Wow, ej, to wygląda naprawdę jak woda. To jest mega kozackie. Czy to jest to od kompletu? Ja już właściwie nie wiem, co jest od kompletu, ale chyba to. Tak mi się wydaje, tak wygląda. Naprawdę kozacko. Ej, dziewczyny, nie zasłaniajcie mnie. A jak ja bym tutaj wpisała water, zobaczymy sobie, co tutaj wyskoczy. To jest nawet taka woda. O, takie coś, zobaczcie. Ale jestem dzisiaj silna, normalnie coś czuję, że dzisiaj żywioł wody zwycięży, ale zobaczcie, mamy tutaj też team ogień i one tutaj rażą, normalnie taki ogień się pojawia. Ja muszę sobie jeszcze zrobić blue hair, czyli niebieskie takie włosy, takie ice, wiecie. No nie wiem, jak to wpisać, może wpiszę ice hair, zobaczymy, czy są takie lodowe włosy. O, to jest dobre. Te włosy są przepiękne, zobaczcie, jaka ze mnie królowa, jestem już gotowa i dzisiaj zaczynamy tą rywalizację. Team woda czy team ogień? Co wybieracie, widzowie? Więc teraz idziemy, chodźcie szybko. Idziemy sobie zrobić nasz dom. I co dzisiaj zwycięży? Właściwie co my mamy tutaj w ekwipunku niebieskiego? Co by tutaj pasowało? Za bardzo tutaj nie ma nic. Co my byśmy mogli wziąć? Jest tylko woda i zobaczcie, my jesteśmy team woda, więc tak naprawdę musimy sobie wziąć wodę. Ja patrzcie, mam wodę do picia i sobie piję. Okej, jesteśmy tu. Tutaj robimy, dziewczyny, nasz dom. Tutaj będzie nasz dom. Jesteśmy team lód.
A po lewej stronie tutaj też jest Team Lód, miał być tylko jeden dom ognia. <laughs> Haha, dziewczyny, dziewczyny, robimy, dobra. Ja idę teraz tu i też zrobię sobie taki domek jak chcę. Chyba tutaj jedna osoba miała zrobić właśnie z ekipy, ale teraz już nie wiem, miał być tylko jeden lodowy domek. No i stawiamy, widzowie, wybrałam sobie właśnie działeczkę, napisałam do dziewczyn, że robimy jeden wspólny domek. O, zobaczcie, tutaj animowany klusek Hania postawiła pomarańczowy domek, to my robimy niebieski, ha, ha, ha. Będzie ekstra domek, patrzcie, robimy taki lodowy, niebieski sobie, haha, my wygramy, my wygramy. I jeszcze wiecie co zaraz zrobimy? Tutaj deszcz, bo ja jestem na serwerze prywatnym, więc mogę zrobić deszcz, bo my kochamy wodę, <laughs> haha. Patrzcie na to, tak jest, wygrywamy tą rywalizację, haha, ale z was bambiki, ogień przegrywa, bo mamy tutaj deszcz z nieba, woda z nieba, haha, czerwoni tu, no właśnie, haha. I dobra, stroimy strój. Wow, jakie to są ładne rzeczy. Zobaczcie, jak to jest bardzo niebiesko, lodowo, to do nas właśnie pasuje. Ta rywalizacja mi się podoba. Mieliśmy już rywalizację różnych kolorów, ale naprawdę już się stęskniłam za tymi bitwami, więc robimy teraz ogień, woda. W następnej kolejności możecie napisać, co byście chcieli za żywioł jakiś inny. Otwieram sobie w tym momencie różne tutaj rzeczy, które mogę postawić i one są niebieskie, więc musimy postawić jakieś niebieskie rzeczy, które będą pasować, bo to jest... <gasps> Co jest Nastka? Zobaczcie, ona została kostką lodu. Ej, jak ona to zrobiła? Genialne! Ej, patrzcie na to. <gasps> One mają ogień! Jakie to jest wszystko realistyczne. Ej, mega mi się podoba ten odcinek. Mega. O, tutaj wszystko pasuje idealnie. Mamy tutaj basenik kolejny, bo to jest woda. Co jeszcze możemy tutaj postawić? To jest coś związane z niebieskim, ale no zobaczmy, czy to będzie jakoś ładnie wyglądać. No nie wiem, no dobra, może być, bo w sumie to nawet fajnie pasuje, <laughs> haha, ale przez to, że zrobiłam deszcz, to słuchajcie, jest tak trochę brzydko. No dobra, to na razie go wyłączę, zobaczymy sobie potem, bo ja mogę zrobić też powódź. Widzowie, nie wiem, czy wy widzicie, że mamy tutaj też śnieg, ale my też możemy przecież zrobić śnieg, dlatego że woda ma trzy stany skupienia, gazowy, ciekły i stały. Stały to jest właśnie śnieg i lód. Nastka była lodem, kostką lodu. My aktualnie tutaj stawiamy też wodę, więc naprawdę jest bardzo dużo fajnych rzeczy i możemy tak naprawdę w różnej formie tutaj występować. Ogień ma nieco trudniej, ale też mają ładnie, zobaczcie, jak oni mają czerwono, też się starają. Ona ma broń! Mi się wydaje, że ogień właśnie jest takim żywiołem trochę straszniejszym. My jesteśmy tacy łagodni, wiecie, chcemy wszystko polubownie, grzecznie załatwiać, nie chcemy żadnych kłótni, a ogień to jest taki, wiecie, żywioł. On szuka tutaj kłótni, zobaczcie, Marianka ma tutaj czachę i ma broń. Wow, co ty trzymasz, dziewczyno? Co ona ma w ogóle za... Wow, strzeliła do mnie, co jest grane? Strzeliła mi prosto w twarz. O nie, wkurzyłam się, to zobaczcie teraz, co ja robię. <laughs> Ha, ha, ha.
Będzie śnieg, robię śnieg, patrzcie, robię śnieg, la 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 la. Haha, my wygramy. No i spowodowałam to, mamy śnieg, zobaczcie, <laughs> haha, ale fajnie, mega. Tylko jest słaba widoczność, zobaczcie, jak to w ogóle z góry wygląda. Ja sobie teraz dam na inną kamerkę i zobaczcie, już śnieg pokrywa całe Brookhaven. Haha, wygrywamy. Co tu się dzieje, moi drodzy? Ile mamy tutaj tych lampek? Ej, czerwone serduszka nawet dali, ha! Tylko nie to! Rywalizacja jest, ha! Teraz oni mogą do nas strzelać. Mamy niebieskie gwiazdki, jest tutaj po prostu przepięknie. Który dom wygrywa? Napiszcie w komentarzu, widzowie, który dom jest lepszy. Naprawdę mega dużo się tutaj dzieje. Haha, śnieg, la la la. O, wow, jak tu w ogóle jest za tymi, ha. O nie, one nie lubią chyba śniegu. Patrzcie, teraz ja będę się z nią boksować. Stanę tu, patrzcie. I wezmę boks, patrzcie. Gdzie jest boks? Boks, gdzieś tutaj takie coś było. Gdzie jestem? O, tutaj, patrz. Boksuję. <laughs> Boksuję ją. <laughs> Boksuję ją. <laughs> Pomocy, śnieg, boksuję ją. Ona do mnie strzela. Boksujemy się, kto zwycięży. Pif, pop, bu, bu. <laughs> Na razie to my wygrywamy. Ale wiecie co? Ja teraz się przebiorę i zostanę team ogień. To będzie... Ej, patrzcie, boksujemy się wszyscy. <laughs> Wszyscy się biją tutaj. Nie no, oczywiście to są żarty, my się nie bijemy. Ale śmiesznie to wygląda. Patrzcie, patrzcie, yo. Wszyscy się biją. Kto zwycięży? Ja na nią. Wszyscy na ogień. Woda na ogień. Kto zwycięży? Właściwie to jest ciekawe, bo w prawdziwym życiu też to jest zastanawiające. Zależy, czy jest więcej wody, czy ognia. Jak czasem ogień już pójdzie w las, no to ciężko go ugasić, tak jak były te różne pożary teraz w czasie wakacji, także trzeba naprawdę uważać i czasami woda nie wystarcza. Tej wody trzeba naprawdę dużo zużyć, żeby taki pożar ugasić, a też nie zawsze się da. Dobra widzowie, wyłączam ten śnieg, robię jasno, uwaga, uwaga, koniec śniegu, koniec tego już, <laughs> dobra, koniec rywalizacji. Może ja już też przestanę boksować w końcu. Patrzcie, ona cały czas, co ty tu do mnie to fikasz? Ogień, ogień tutaj do mnie fika. Możemy sobie też wziąć różne auta, słuchajcie, jakieś lodowe. Ej, właśnie tutaj jest takie coś, taka furgonetka, nie? Żebyśmy na przykład się przejechali z lodami. Ej, tutaj gdzieś są takie lody, mi się wydaje. Jest taka furgonetka, gdzie ona, czy ktoś może mi ją postawić? O, tu jest właśnie! My mamy lody, lody właśnie, to jest dobrze, to jest nasza. Ale, o, ktoś tutaj prowadzi. Jedziemy, bip, bip, jedziemy! I tu możemy też, wow, patrzcie na to, mamy tutaj lody różne i możemy to rozwozić. I możemy sobie też usiąść. O, zobaczcie, tutaj dziewczyny sobie siedzą elegancko. A patrzcie, co one zrobiły! <gasps> Wow, one mają straż pożarną! O, i zniknęła. Nie ma już tego. Czemu nie ma już tego?
Co to jest za auto? Ej, patrzymy sobie dalej, widzowie, może będziemy mieli jakiś lepszy. Taki też dajmy, o, taki dajmy. Kto będzie miał więcej samochodów, ten wygrywa. Lelele, uwaga, uwaga, czekajcie, czekajcie, nie mogę dać. No nie mogę dać! Za dużo, za dużo tych samochodów już mam. Same niebieskie auta, dziewczyny, dawajcie. Widzowie, możemy też dać śnieżną ziemię i na przykład jeździć sobie tym. Patrzcie, jak kozacko my mamy, haha, babiki, patrzcie na to, co my mamy. Zaraz się tutaj zrobi śnieżna ziemia chyba, tak powinno być. O, czekajcie, robi się, a robi się już powoli. O, jest, mamy, śnieg zrobiłam, buuu, yeah, i możemy sobie jeździć na nartach. No, znaczy to nie są takie narty, to jest taki sprzęt, nie pamiętam, jak to się nazywa ten pojazd. I mamy śnieg, wow, i możemy driftować. No <laughs> ej, zobaczcie, one nawet te rowerem jeżdżą po śniegu, halo, ty zmieniłaś oponę w tym rowerze, że możesz nie po śniegu jeździć, a tu opony są wymienione, halo. <laughs> Dużo jest takich rzeczy, które może robić woda między innymi, tak? Ale no ogień co może takiego robić? Co może... Ej, co się dzieje? Co jest? Co jest grane w moim domu? Jest ogień, to one zrobiły! O nie, o nie, nie mogę w to wejść, nie mogę w to wejść, bo się zamienię się, o nie, nie, tylko nie to! Gasić ten pożar, zrobiły mi pożar! O nie, o nie, tylko nie to, mam pożar! Zaraz się zamienię, szybko, szybko, szybko! Muszę iść do wody, muszę iść do wody, tutaj też jest ogień, o nie, zaraz się zamienię! O nie, widzowie, zobaczcie, zmieniłam się w ogień, ogień jest tutaj wszędzie, wygrały, zobaczcie, jestem ogień, o nie! Twarz ci... <gasps> Gdzie ty masz twarz? Ona nie ma twarzy. Ej, zobaczcie, ten śnieg nic nie daje. Ja jestem ogniem, zmieniłam się w ogień. O nie, one wygrały. Team Ogień po prostu zwycięża. Zobaczcie, dziewczyny, jestem ogień. Zostałam ogniem, czyli teraz już muszę usunąć ten śnieg i zrobię pomarańczowe niebo. <laughs> Bo teraz przeszłam na stronę ognia. Czy tak można? Nie wiem, ale no trzeba, dlatego że zostałam ogniem. Zmieniły mnie. Przez to, że wznieciły pożar w moim domu, zostałam ogniem. O nie, tylko nie to. Idę teraz do tego domu, teraz przechodzę do tego domu, teraz tutaj rządzę. To teraz muszę tu wejść. Proszę mi otworzyć. Otwieraj, Hania. O, dobra, wchodzimy sobie. Ja teraz... Nie, nie mogę. Daj mi współlokatora, daj mi współlokatora. Napisałam do niej, daj mi współlokatora. Tak, daj mi, daj mi. Mogę już? Dałam wcześniej. O, ja mam? A nie mogę tego zrobić. A, okej, dobra. Nie mogę tego zrobić. Myślałam, że tutaj mogę wzniecić pożar. Nie można tego zrobić, ale wiecie co? Wiem, gdzie mogę to zrobić. Wiem, gdzie. Tu jest gdzieś grill? Gdzie jest grill? Musimy grilla odpalić. Tam będzie ogień. Dajcie grill. Odpalamy ogień. Odpalamy! Odpalamy ogień. Team ogień rządzi. Wow, jak tu jest pięknie pomarańczowo. Jak to łatwo. O nie, Zuzia, to już tutaj nie możesz być, bo to nie jest twój dom. Ty jesteś wodą. Ja już nie jestem team woda. Ja już jestem team ogień. Robimy ogień. Tak jest. Robimy. Tak. Wszędzie ogień. Wszędzie, wszędzie. Wiecie co? Ja idę tutaj do nich. To jest mój dom, co prawda, ale to się pali. <laughs> Haha.
Cały czas się tutaj pali, jest ogień wszędzie. Gdzie jeszcze, jak możemy jeszcze zrobić ogień? Jak tutaj inaczej można zrobić ogień? Wow, co jest grane? Zobaczcie, jak ono, jak fajnie! Ale kozacko, tak mi się to podoba. Możemy tutaj zatańczyć. Yeah! Wiwat, mamy ogień. Ogień wygrywa czy nie? To już wy ocencie w komentarzu, widzowie, kto wygrywa? Team Ogień czy Team Woda? W tym odcinku napiszcie, jakie kolejne żywioły moglibyśmy zrobić. Pamiętajcie też, że odcinki są codziennie. Bądźcie jutro, pa pa!